Aplikacja PITy dwa tysiące dwadzieścia Asystent. Zapisywanie utworzonego zeznania podatkowego. Po wypełnieniu zeznania możemy go zapisać w dowolnym miejscu na dysku. Dlatego najlepiej utworzyć katalog na przykład dane lub rozliczenia P I T w lokalizacji, gdzie znajduje się nasza aplikacja, aby wszystko posiadać w jednym miejscu. Wybieramy więc w menu Rozliczenie Zapisz, tworzymy folder dla naszych danych i naciskamy Zapisz. Przed zapisaniem danych program podpowiada nazwę naszego rozliczenia, którą oczywiście możemy zmienić. W celu otwarcia zapisanego zeznania klikamy w menu Rozliczenie Otwórz i wybieramy lokalizację, gdzie je zapisaliśmy. W oknie głównym PITy dwa tysiące dwadzieścia Asystent obok opcji Otwórz będzie również dostępna historia utworzonych rozliczeń, z której również możemy otworzyć zapisane zeznanie.